Witajcie, widzowie, na moim drugim shortcie o trikach piłkarskich. Chciałbym wam pokazać trik piłkarski, którego czasami używam, ale jest nawet dobry. Więc kładziecie lewą albo prawą nogę. O. I robicie taką jakby takie przekładanie. I żeby piłka przeleciała i musi tak stać obok waszej nogi. Tak o. Musicie tak walnąć w nią tak jakoś z pełnej siły, czyli o tak, żeby ona nie odbiła się od waszej nogi, tylko że się odbiła od, żeby poleciała tutaj, o, żeby się ją kopnął i żeby poleciała tu. A na lewą wygląda to tak, że kładziecie tak, przekładacie tą piłkę jak wtedy i wybijacie ją tu. Więc jak wam się film spodobał, zostawcie lajka, suba i napiszcie w komentarzu jakiś komentarz, to wam przypnę wam serduszko. Dziękuję i do widzenia.